Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w Sudtirolu. Dobraintegracja.pl, z tej strony kłaniamy się. No tak jak w poprzednich filmach, to jest już trzeci film, który kręcimy, ponieważ to jest trzecia dolina, na którą Państwa zapraszamy. Tak jak w poprzednich filmach mówiłem, jest to region bardzo mało znany nam, Polakom. Pokazaliśmy Państwu pierwszą dolinkę, drugą dolinkę, a teraz jesteśmy na ostatniej dolince, która się nazywa Plose. Tutaj odbywała się olimpiada. Odbywa się tu też sporo zawodów. Niesamowite miejsce. Trasy po 300-400 metrów szerokie, po 4, 5, a nawet i 8 kilometrów długie. No powiem, mało jest takich miejsc na świecie, gdzie można tak pojeździć jak tutaj. Do tego trasy świetnie przygotowane. Tam na dole widzimy miasto, a tuż nad nim pozostałe dwie doliny, na których jeździliśmy w poprzednich dniach. Tak jak mówiłem, mieszkamy w Maranzie, w bardzo fajnym hotelu i w przyszłym roku również będziemy Państwa tutaj zapraszać, bo no, miejsce jest niesamowite. Te dolomity już, że tak powiem, wszyscy znają i jesteśmy dość, no my i klienci troszkę zmęczeni już tymi dolomitami, więc poszukujemy nowych miejsc. No i chyba znaleźliśmy takiego rodzynka, bo tak można nazwać te trzy doliny w Sudtirolu. No także zapraszamy Państwa serdecznie z nami do Italii. Kłaniam się, Dobra Integracja.pl z tej strony.